Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson 19, to jest widzowie kolejny odcinek. Dzisiaj widzowie gramy w Rainbow Friends. Oczywiście widzowie pomijam, bo to nie ma sensu, pomiń. Widzowie, <laughs> co jest? Co ja robię? Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. Aha, bo ja że niby z nim teraz rozmawiam, chyba. Więc widzowie ogólnie, że tak powiem, to jest taki Rainbow Friends chapter drugi. Mogę nagrać chapter pierwszy, jak chcecie. Ja już tam grałem w te chaptery, więc jakby co, to ja to wszystko wiem już o tej gierce komputerówce, nie? Tu można tyle rzeczy. Nie wiem, ale no i ja tak będę 40 godzin robił teraz, naprawdę przez cały odcinek, nie? No to jest po prostu... To jest po prostu... No nie wiem, co to jest po prostu, no. No. A, to, dobra, lecimy po drabince. Tutaj ja sobie rozmawiam, jak gdyby nigdy nic, w sensie tutaj jak widzicie. Nie. Tutaj mamy ten. I ja nie widzę, o, tam był green, super. Ja w ogóle ludzi nie widzę w tej grze. A zaraz wydaje mi się, że zobaczę. Dobra. Idziemy teraz tu. Tak, chcę naprawdę mega, tu jest stron Blue'a, Blue'owskiego, o, cześć green. Dzięki, że mogłem sobie przejść tak o. Tam jest w ogóle jakaś kryjówka pod tym, jak nikt nie widział. Nie wiedział w sensie. Dobra, mamy, tam był młotek, a tu sobie można na koło wejść i sobie zobaczyć, gdzie kto jest. A, no, tu jest na przykład on. A jest w ogóle szybszy. <laughs> Czemu ja... Lepiej widać, jestem łysol. Dobra, nie widział mnie bez ślepym. No i będę naprawdę tak robił, ja nie mogę. <laughs> Dobra, trudno. Gramy z nim, tak, z tym gadaniem po prostu, no. Jeszcze 5. Pięciówka została, pięciówka. 1. 2. Tam na tym wiem, że nic, zawsze nic nie było. I idziemy teraz do purpula, czyli do fioletowego. Mamy 3, w sensie 3 nam jeszcze. Dobra, 3 nam jeszcze brakują. Czy to jest jakaś żarówa?
Essa z nim. O, cześć. Dobra, mam jeszcze dwa. Gdzie możemy znaleźć tę dwójeczkę? Tutaj byliśmy. Dobra, jedyneczka, pięknie, super. O, mamy wszystko, więc teraz idziemy zanieść to w czasie, jak gadamy, jak widzicie. I chyba mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie. O, ktoś weszedł do tego. A, no jest, jednak będzie. On będzie szedł, ale gdzie on będzie szedł? No musi akurat tu! No ludzie! Akurat tu musi iść teraz. W tym czasie, w tym. Nie, bo on mnie złapie. No Jezu, no szybciej lyś. Jezu. Możesz trochę się przyspieszyć, bo jeszcze Blue może tu będzie, co? Będzie 40 razy lepiej. Dobra, mamy to. Pomijamy. Nie ma sensu, widzowie. Pomijamy to. Teraz musimy te gaśnice szukać. 15 gaśnic. A no ta, no bo tu już jest ten. Oj, zapomniałem. O. Bo tu jest ten właśnie już. Nowa postać, czyli fioleto. W sensie nie fioletowy, tylko ten. No, jak on miał? Żółty. A prrr. Tylko dziwnie. Ten, on jakieś. A prrr. Dobra, patrzcie to, idziemy tu. Tu powinni być kolejne gaśnice. Jak wy właśnie widzicie. Dobra. No, idziemy tu teraz. Idziemy znów akurat do niego. Tam widzę jedną gaśnicę, więc super. Mamy tutaj drugą. Tu mamy kolejną. No dawaj, chodź. O kurde, on się zbliża, ej. On się zbliża. O! Bo tu się robi niebezpiecznie. On tam szedł, więc my możemy iść po tą. Dobra, mamy 10 już.
Zostały nam jeszcze trochę tam. Idealne 3 nam zostały, dwie nam zostały teraz. Więc gitos mamy, widzowie. Mamy dwa. W sensie teraz... No dwa teraz mi brakują, tak. Uciekać. Ucieczka przed blue. Bo tam jest blue. Dobra, mamy kolejną gaśnicę. Mamy już dwa, jedno, jeszcze, no nie dwa, tylko jedna gaśnica mi brakuje. Która nie wiem gdzie jest. Nie wiem gdzie jeszcze nie byłem. A wiem gdzie nie byłem jeszcze w tym. W zamku tego. W tym zamku Blue. To jest chyba zamek Blue. Więc już tam będziemy. Siema. Dobra, wchodzimy. Szybko pudeło. On tu łazi. A tymczasem ja. Halo? Nie ma. No to ja nie wiem jak nie ma. Tu jest. Dobra. Nara. Blue. W sensie green. Nie wiem, tam gdzieś blue szedł. Oby on nie szedł właśnie tu, bo słyszałem, że żółtych albo wyszedł, albo weszedł tam. Teraz wyszedł. Nara, mamy to, widzowie! Kolejna ten, <laughs> tymczasem ja. Dobra, pomijamy to, bo tam było tam po prostu, że musieliśmy ten, oj, teraz te kuleczki musimy ten. Balony ten i mamy na to no czas, ale ten czas jest bardzo, bardzo długi, więc na spokojnie musimy takich 10 znaleźć. Elegancko, widzowie. Tutaj, o. Musimy, o, jeszcze to. Mamy, bo tutaj nie można po kilku, tylko tu trzeba po dwóch, po jednej akurat. Nie zobaczysz mnie? Kurczę, jednak zobaczy. W sensie nie zobaczy, tylko idzie tu akurat. A tu schodzi? Nie. No i bardzo dobrze, że tu nie schodzi. Jezus. Co on robi? O, green jest tu. Więc green się tutaj respi chyba akurat w tej grze. Bo ja nie znam spawnów tych postaci. I wiem, z czego co pamiętam, to też do pudła nie mogliśmy wchodzić z tymi. Jak weszliśmy do pudła, to je opuszczaliśmy. O, idzie. A nie, tu jeszcze nie ma, bo wiem, że będzie jeszcze jedna postać o nazwie Kajan, czyli jasno-niebieski debil.
Który widzi po prostu, jak się ruszamy w kartonach, no to on to jakby widzi, nie? On jest akurat mądry. O, no i on będziesz serio tak ten... On tak idzie i stoi, idzie i stoi. No to jest po prostu niemożliwe, nie? I musimy ciągle zanieść tak, nie? I to jest najgorsze właśnie. Teraz chyba będzie... Nie widział mnie, uff. O! O! A tu chyba nie ma. Żadnej. Nie, bo by było słychać to. Uuu, uuu. Tutaj widzę, że też nic nie ma, więc to będą akurat może w zamku. W zamku. Oj. On ma... A, nie wiedziałem przez chwilę, co to jest i da będziemy musieli... O, tu jest jakaś, dobra, to zaraz po nią wrócimy, tylko że trzeba uciec od tego teraz. I tu i yellow tu tak wychodzi nagle. Ha, nie widział mnie, ale z ciebie bambik. Nara. No dawaj szybko, bo czas mija. Dawaj jeszcze jedną tu była kuleczka przecież. No już jej nie ma, super. Była i się zmyła. Wow, tu są dwa. Nice. No to się ciekawie się robi. Dobra. Co on robi? Bo tam on dziś ma gniazdo, nie? To ja wiem. Że... <laughs> Jaki ryj. Dobra. Czemu Green jest przez całą rundę w tym samym miejscu? I on tam siedzi? Przez cały czas. Dobra, szybko. Dawaj tą kuleczkę tu. Spokojnie, kuleczko, się nie bój, zaniesiemy cię tu. No i zanieśliśmy. Jeszcze jedna pewnie, która jest w zamku. A nie, bo to jest Green, on mnie nie widzi, bo on jest ślepy. On idzie tu idealnie. Ty, to jest ta wielka kula.
Nie słyszę jej. Nie ma jej w zamku Blue. Tutaj też jej nie ma. <laughs> Ja nie mogę sobie. Unt, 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 unt. A, słyszę? Widzę ją już, dobra. O, co tu się dzieje? On jest szybszy ode mnie? Chyba nie. Nie powinien być nawet, on nie ma prawa być szybszy przecież. Nara. Tylko teraz, żeby... O, cześć. Żeby teraz nie spotkać Blue'a przy drodze, przy mojej podróży właśnie. Ostatnia kula! Dawaj ją! Ja nie mogę, to minę, to naprawdę dużo. Dobra, jest! Pomijamy od razu. I teraz musimy 9 cukrów znaleźć. No tu mamy jedną. O, dawaj, no chodź. Tam mamy drugi cukier. Dobrze, zaraz już właśnie sobie po niego pójdziemy. O właśnie, teraz musimy pamiętać, że jest nowa postać na imię Kajan, czyli jakby wiecie, jasno-niebieski. To trzeba pamiętać. Dobra, się tych postaci nie boję, ja sobie tutaj dżuję i zbieram sobie cukry. No, jeden cukr. Nie ma tutaj cukrów po raz kolejny. Wow. Tam był gdzieś blue, więc ja uciekam stamtąd. Ha. Czasem ja i moje cukry. Jest. Dobra. Czysto. Czy tu nie ma naprawdę u niego żadnych cukrów? Dziwne. No to my uciekamy tu. Mamy 3, więc zostały nam, widzowie, 4! Zostały nam 4 cukry. Widzowie. Ja nie mogę, co to było? Kto to był? A to był chyba ten Kajan. Ten nowy. Olons. Nawala tymi swoimi. Jak nie wiem.
Oj, no nie, nie mogę się ruszać, widzowie, bo on to zobaczy. Wcale się nie ruszam. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Yellow, blue i cyan w tym samym miejscu. A to mnie nie złapiesz, jesteś za słaby, żeby mnie tu znaleźć, żeby mnie tu złapać w ogóle. Ale z ciebie bambik, czego? Bo nie możesz mnie tu złapać. Nara. Pikiwałem cię. I to ostro. Tam właśnie patrzę, czy tu nie ma żadnych cukrów. Tutaj chodzi ten. Kto to? To ten. Ten nowy. Łeb. O Jezu, gdzie są? Jezu, jeszcze ten. Nie widziałeś mnie. Jesteś słaby. Dwa cukry gdzieś muszą być jeszcze. Tylko gdzie? Tylko właśnie gdzie? Dawajcie mi szybko te cukry. Ja już chyba wiem, gdzie one są. No właśnie. Na początku ja nie mogę. To jest po prostu piękne. One są na początku. Czasem ja dibuję. Tu, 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 tu. Tu już nie powinno nawet być żadnej postaci. Dobra, mamy to, widzowie. Teraz tylko ostatnia rzecz. Czyli on będzie sobie jadł tutaj, jak ten, może i tutaj zejdziemy z nim. O, siema. Orange. Właśnie, dlaczego tutaj nie ma orange właściwie w tej grze? To jest ten. Bo w chapterze pierwszym była, widzę, taka postać o imię Orange. Bo tak, blue, green i yellow byli. No bo oni byli w chapterze ten, nie? Pierwszym. Teraz doszli tutaj, wiecie, Cyan i Yellow. Ale nie było tutaj Orange. Nie wiem dlaczego tutaj w tej gierce nie było Orange'a. Może teraz będziemy go unikać. Będziemy musieli teraz go unikać może.
Muszę tak, rozchyl się, aby wybrać swoją ścieżkę. Spróbuj. Aha, mamy tutaj gdzieś iść. O nie, ej. Czekaj, bo dobrze pojechałem? A, bo to są te dwa ścieżki, dobra. Pochyl się wcześniej i przytrzymaj go, aby wybrać swoją ścieżkę. Pochylenie jest bezpieczne, nie martw się, nie możesz spaść. Aha, dobra. Właśnie widzę. Dyn, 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 dyn. Tymczasem ja dalej tu były dyn, dyn, dyn. Oj, tu są te te. Te te jadą ten nad nami właśnie, te z tym wózkiem. O, exit, ja chcę tam iść. Tam jest exit. Tam jest exit. Nie chcę tu być, tam jest exit. Nie. Nie. Ale fajnie. Dyn, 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 dyn. Patrz, on chce, próbuje sięgnąć ciasteczko swoje, ten. Ale to jest sztuczne, co mi ma sztuczne, <laughs> co mi ma obrazek zrobić. Dobra, i co? O, czekaj, tam jest dół. O, idzie, pa. Ej, tu jest dół, patrzcie. I patrz, biegnie z... O kurczę. Cześć! Ale on ma zęby, co to jest w ogóle? W końcu! Follow! Wiem. Dobra, tam. Nara! Ło, jak tu ładnie! Ej, no ej. Twórcy się serio postarali to potężnie. Widzowie, to muszę akurat mocno przyznać, że to jest na pewno lepszy, na pewno lepsza część od pierwszej, od uważaj lawa, zawróć, zabronienie, coś tam, zakazanie, coś chyba było. Lewe. Faktycznie to jest lewe. Coś tu pisze, nie wiem, zawróć, poważnie zawróć. Co jest? Gdzie ja lecę? Gdzie ja jestem? Ło, my jesteśmy nad mapą! Ej, czy tu, a tu postacie chodzą? Nie, tu nie ma nic, totalnie. Tu czasu. Jak tu ładnie to jest. Tu mamy tron, drugi tron blue. Super. To będzie znów ten ogród? Dobra, tam widzę. Dobra, nara, nara. A co taki mały teraz jest? Ja, ale ładnie to mamy drzewko takie. O, złoto, ile kasuni. Dobra, tam. Siema yellow, nara yellow. Jo. Jeszcze. Oj. Jeszcze tego. Jeszcze ten. O kurczę. O kurczę. Nara. Śmieci? Nie, tam! Nie! Gdzie? O. To było dobrze? Nie. Dobrze? Nie, czekaj. Exit. Tak, dobrze. Dawaj, idź! No idź!
Ja jedna, wow. Ciekawy, a ja spróbuję, ja się boję, że nie zjada. Ja się też nie szybszy. I nie to było wiele, ale jest szybszy. Może co to są za szybszy? Dobra. Co ja to nie zaraz zrobię? Dobra, nie idzie, dobra. Jest, jest, jest! Chodź, przyjechać. A to jest za mały. Aha, i se poszedł. No to fajnie. Ja sobie byłem. Ja powiem. Rozdział drugi już urwałem. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał.
Trzymajcie się, o Jezu. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na razie.